Nie wiem, co ja tu mam do gadania, ale ja już to zrobiłem. 12 tysięcy, pobity rekord świata, 13 teraz. Pozdro. Ja nawet nic nie muszę robić. Mam wszystkie te triksy porobione. No serio. Coś innego nie da się. Jedyne, co mogę zrobić, o, takie coś. O, mój kolega też to robi. Próbujemy przynajmniej. O godzinie. Czekajcie. Teraz mi tak zlaguje. O 24:26. No więc dosłownie. Czekaj, mleko. Więc dosłownie to rekord świata na desce w dziewiątym sezonie. Większego rekordu chyba się nie da zrobić. Ja na kompie, on na playu. 13 tysięcy. Nawet się nie da stąd wyjść, tak jakby bariera tu była. Jedyne wyjście to u mnie jest E. <laughs> Dosłownie. Naprawdę. I to koniec z rekordu świata. Pozdro!